Właśnie mija chyba najbardziej szalony tydzień w historii A I, a to jeszcze nie koniec sensacji. W poprzedni czwartek, szesnastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, miał miejsce szczyt A P E C odbywający się w San Francisco. Na szczycie tym Sam Altman, C E O firmy OpenAI, wypowiedział następujące słowa.
OpenAI, most recently, a couple of weeks, gotten to be
Cztery razy w historii OpenAI, ostatni raz było to na przestrzeni kilku tygodni wstecz, miałem okazję być świadkiem momentu, kiedy w pewnym sensie odsłoniliśmy zasłonę niewiedzy i przesunęliśmy naprzód granice odkryć, a dokonanie tego to zawodowy zaszczyt życia.
sort of getting to do that.
Następnego dnia, w piątek, w OpenAI wybucha prawdziwa petarda. Sam Altman decyzją zarządu zostaje wyrzucony z firmy i odwołany z funkcji C E O. Tak zaskakującą decyzją zaskoczeni zostają wszyscy, włącznie z samym Microsoftem, który posiadając czterdzieści dziewięć procent udziałów i będąc partnerem strategicznym OpenAI, dowiaduje się o całej sytuacji praktycznie minutę przed opublikowaniem decyzji. OpenAI publikuje na swojej stronie dość lakoniczną informację o zmianie kierownictwa w firmie i niemożliwości dalszej współpracy z Altmanem, gdyż według zarządu nie mają oni do niego już zaufania. Razem z Altmanem odsunięty zostaje prezes zarządu, Greg Brockman, który nie kryje swojego zaskoczenia zaistniałą sytuacją. W akcie solidarności z Altmanem i Brockmanem odchodzą z firmy jeszcze trzy osoby, nasi rodacy, Jakub Pachocki, Aleksander Mądry i Szymon Sidor. Tymczasowym C E O zostaje mianowana Mira Murati. Nie zostają przedstawione żadne konkretne przyczyny odwołania Altmana. Na zarząd OpenAI składa się sześcioro osób, z czego dwie to usunięci Altman i Brockman. Decyzję podejmują pozostali czterej członkowie: Ilya Sutskever, Adam D'Angelo, Tasha McCauley i Helen Toner. W tym czasie Altman publikuje tweeta, z którego jednoznacznie wynika, kto odpowiedzialny był za jego zwolnienie. Dzień później, w sobotę, pojawia się informacja o tym, że Altman może zostać przywrócony jako C E O i że trwają rozmowy z zarządem o jego powrocie. Jednocześnie Ilya Sutskever, główny naukowiec OpenAI i jednocześnie członek zarządu oraz osoba w głównej mierze odpowiedzialna za odwołanie Altmana, informuje na Twitterze, iż jest mu przykro, że podjął taką decyzję. Przyczyną wydają się być naciski ze strony inwestorów, w tym przede wszystkim ze strony Microsoftu na przywrócenie Altmana do firmy. Trzeba tutaj zaznaczyć, że Microsoft zainwestował w OpenAI miliardy dolarów, a cała infrastruktura OpenAI postawiona jest na sprzęcie Microsoftu. Negocjacje jednak nie przynoszą skutku i zarząd nie decyduje się na ponowne przyjęcie Altmana, publikując jednocześnie informację o tym, że nowym C E O zostanie były C E O Twitcha, Emmett Shear.
Niedziela jest w miarę spokojna, jeśli chodzi o dalszy rozwój sytuacji i nie dzieje się nic nowego. W poniedziałek pojawia się informacja, że na miejsce C E O OpenAI przyjęty zostaje Emmett Shear. Jednocześnie do akcji wchodzi Microsoft. Satya Nadella, C E O Microsoftu, oznajmia, że Altman wraz z kolegami zostaną zatrudnieni w Microsoftie, gdzie Altman otrzyma kierownictwo nad nowym działem zaawansowanych badań nad sztuczną inteligencją. W tym samym czasie pracownicy OpenAI publikują list, w którym pięciuset pracowników OpenAI podpisuje się pod żądaniem odwołania zarządu oraz przywrócenia Altmana. W przeciwnym razie zrezygnują z pracy w OpenAI i dołączą do Altmana. Liczba pracowników deklarujących odejście wzrasta szybko do ponad siedmiuset osób, co stanowi praktycznie cały skład firmy. Wszyscy solidarnie publikują na Twitterze oświadczenia, że OpenAI jest niczym bez jej pracowników. Akcje Microsoftu w jednej chwili szybują w górę. Jednocześnie w OpenAI powstaje totalny chaos. W środę rano ma miejsce kolejny zwrot akcji. Altman zostaje przywrócony jako C E O do OpenAI, a zarząd firmy zostaje wyrzucony. Nowymi członkami zarządu zostają Bret Taylor, Larry Summers i Adam D'Angelo. Ilya Sutskever wraz z dwiema pozostałymi osobami zostaje usunięty z zarządu. W środę wieczorem na stronie Reutersa pojawia się sensacyjna informacja, że przyczyną odwołania Altmana było dokonanie przez badaczy OpenAI odkrycia, które może stanowić zagrożenie dla ludzkości. Według informacji Reutersa, badacze OpenAI dokonali potężnego odkrycia, które może stanowić przełom w drodze do opracowania A G I, czyli sztucznej inteligencji ogólnej. Powodem odsunięcia Altmana miał być więc konflikt pomiędzy naukowcami pracującymi dla OpenAI a wizją Altmana polegającą na jak najszybszej komercjalizacji rozwiązań opracowywanych przez firmę. Co opublikował Reuters? Przed czterema dniami pobytu dyrektora generalnego OpenAI Sama Altmana na wygnaniu, kilku pracowników naukowych napisało list do zarządu, ostrzegając przed potężnym odkryciem sztucznej inteligencji, które ich zdaniem może zagrozić ludzkości, powiedziały agencji Reuters dwie osoby zaznajomione z tą sprawą. Obydwa źródła podają, że wcześniej niezgłaszany list i algorytm sztucznej inteligencji były kluczowymi zmianami przed usunięciem przez zarząd Altmana. Po skontaktowaniu się z Reutersem firma OpenAI, która odmówiła komentarza, w wewnętrznej wiadomości skierowanej do pracowników potwierdziła istnienie projektu o nazwie Q-Star i list do zarządu przed weekendowymi wydarzeniami, powiedziała jedna z osób. Rzecznik OpenAI powiedział, że wiadomość wysłana przez długoletnią dyrektor Mirę Murati zaalarmowała pracowników o pewnych doniesieniach medialnych, nie komentując ich prawdziwości. Niektórzy w OpenAI uważają, że Q-Star może być przełomem w poszukiwaniach startupu nad tak zwaną sztuczną inteligencją ogólną, A G I, powiedziała jedna z osób agencji Reuters.
Robi się ciekawie? Podsumowując, zarząd OpenAI, a więc przede wszystkim Ilya Sutskever, miał odwołać Altmana w obawie przed możliwą chęcią szybkiego udostępnienia publicznie nowej technologii. I to właśnie te obawy miały skłonić zarząd do podjęcia tak drastycznej i panicznej decyzji. I teraz trzeba tutaj wspomnieć kluczową rzecz. Kim jest Ilya Sutskever? Jest to szef naukowców w OpenAI, bardzo wybitny naukowiec, odpowiedzialny między innymi za opracowanie modelu G P T. Sutskever jest bardzo znaną osobowością w świecie sztucznej inteligencji. Jest uczniem Geoffreya Hintona, nazywanego ojcem chrzestnym uczenia maszynowego. Jest znany ze swojego rozsądnego i pragmatycznego podejścia do A I i z przykładania dużej wagi do kwestii bezpieczeństwa z tym związanych. To człowiek nastawiony na aspekt badawczy, a nie biznesowy. W przeciwieństwie do Altmana, który w A I widzi przede wszystkim cel biznesowy i komercyjny. Nikt tego oczywiście oficjalnie nie potwierdza, ale nie jest tajemnicą, że istnieje tam siłą rzeczy naturalny konflikt, którego efektem mogły być wszystkie te wydarzenia, jakie miejsce miały przez cały ostatni tydzień. W kontekście tego, informacja o dokonaniu potężnego przełomu w badaniach, połączona z ostatnimi wydarzeniami, wydaje się brzmieć niesamowicie wiarygodnie. A jeśli informacje te okazałyby się być prawdziwe, to byłaby to informacja tak niesamowita i tak istotna, że powinna ona przyćmić teraz wszystko inne. Tym samym dzieje się, oj dzieje, i jest to absolutnie intrygujące i niepokojące jednocześnie. Możliwe, że jesteśmy właśnie świadkami historycznego momentu w historii całej ludzkości. Jeśli bowiem jesteśmy na dobrej drodze do A G I, to świat, jaki znamy, będzie musiał być zdefiniowany na nowo, gdyż opracowanie A G I będzie tak przełomowym wydarzeniem w historii całej ludzkości, że zbledną przy tym rzeczy nawet takie jak wynalezienie koła czy ognia. To będzie totalnie nowy rozdział w historii, dlatego warto śledzić, jak sytuacja rozwinie się dalej, gdyż cały ostatni tydzień są to wydarzenia wręcz niebywałe.
So this is a concern that exists with this unprecedented, not yet existing technology. And indeed, you look at all the positive potential of A G I and all the concerning possibilities of A G I as well. And you may say, gosh, like where is this all headed?